Siema, siema. Witam wszystkich na presowaniu, presowanie słomy pszenżytniej, oczywiście. Ten ma wysokie obroty, bo tam trochę trzeba było. Tak, trzeba było przesmarować presę, tak z grubsza takie łańcuchy w sumie trochę z góry, bo tam wiadomo, no nie od nowości, ta presa nie jest nowa. To gdzieś jakaś dysza się zatkała, ale o kurde, hol. To gdzieś jakaś dysza się zatkała, coś i może już nie dochodzić ten olej tak jak powinien na to łańcuchy i wszystko. Wszystko przesmarować zawsze lepiej. To nic nie kosztuje. Już 2 minuty czasu na słońcu, ale i znowu można hulać, przynajmniej bez awarii jak na razie. Żeśmy podociągali głównie przy presi łańcuchy, takie rzeczy, to się jednak wszystko rozszerza, no jest norma niestety. Ogólnie 25 stopni albo lepiej jest. Na dworze lepiej chyba. Co z klimą? Klima daje radę. Fajnie się w krótkim rękawku w sumie jeżdżę. Nic się mi nie dzieje, ciepła nie odczuwam. Takiego wielkiego, bo wiadomo, no ciepło jest. Ale nie ma, że jakieś 50 stopni w kabinie, tylko takie przyjemne 22, 25, zależy jak się to ustawi. No akurat to jest na plus. To mogę wam powiedzieć, że to jest na plus. A w ostatnim filmie tam wspominałem, że właśnie opowiem wam coś o tej klimie, jak chodzi o doładowanie i te sprawy. To było tak. Ogólnie sama klima potrzebuje pobór moc tam od 25 do 55 amper. A alternator miałem, znaczy w sumie nie wiem, czy to był oryginał, bo już to był chyba kiedyś wymieniany w jakimś. To był 65 amper pisało, a teraz doliczyć radio, komputer sam komputer ma 16 amper potrzebuje, więc to jest kosmos i to nie miała szans. Jak ja ją ustawił tego na 20, to ona mi się normalnie mi się wyłączała, nie? Normalnie mi się wyłączała i tak się wkurzył, się myślę, dobra, zainwestuję, kupię już alternator większy i też na 12 V. No, na 12 ładowania, ale na amper 120. I teraz wam powiem, że jest zajebiście, że mogę sobie ustawić na jaką chcę, bez problemu. I radio, i komputer, i nic nie zgrywa problemu, ładować ładuje.
Normalnie klasa. Więc do tego nie mam żadnych pretensji, jeśli chodzi o... Po prostu no jak jest za mało prądu, to ona nie udupi tego wytworzyć tego zimna, bo ona też potrzebuje swój zapas. Jak ją wstawicie na maksa i tyn, no to nie ma szans, że ona to pociągnie, niestety. Coś za coś. No a to taki dzień w sumie, bo jeszcze ogólnie żniwowanie będzie. Właśnie teraz, która w ogóle jest druga. To planuję po prasowaniu, bo tam jeszcze mam kilka kawałków. Po prasowaniu śmignąć na kombajn. Jeszcze go na szybko przesmarować wstępnie. I coś jeszcze wam nagrać. Teraz no, znowu z pszenżyta. A się dużo osób pytało, czemu tak ma, czy dużo osób, jedna osoba, czemu tak powoli mosowidła mam. No to w sumie przez to, że żeby nie wytrząsnęło ziarno na przed jakby header, ale to miałem do owsa, bo jednak owiec jest bardziej kruchy. A to pszenżyto nie jest aż tak źle, więc i tak muszę zmienić na szybciej. To akurat jakaś awaria chyba się stała. Tam manitka jechała i przypał. No ale tak to chłodek wieje fajny, nie powiem, się ustawię ile tam chcę. Na siebie przeważnie nie chcę, bo to jednak roz, że wziął na siebie, ustawił tak centralnie, bo to wtedy jeszcze na tym starym alternatorze, co mi serio to było ciepło, a wiecie, jak ona mi się drugi wyłączała, to mnie teraz wnerwiało. No i na drugi dzień, że myślę, że karki nie przekręcać i tak mnie tak ścielało, że myślał, kuźwa, co mi się stało, ale na szczęście przeszło, więc przez to, że się uczulił już, fajnie było, że mało tu na mnie całego, ale nie. Już podziękuję, to już tak, jak tak dmuchał tu na dół, to te powietrze się rozprowadza, to jest tyle fajnie. Bo tak to w sumie już prawie, że po żniwach, bo ile tam zostało? Z jakieś 3 hektary, 4 i fajrant. Bez pośpiechu się robimy. W tamtym roku to wiadomo, w tym roku są trochę przyspieszone te żniwa. A w tamtym to jeszcze chyba żeśmy ani nie wyjechali, co tak pamiętam, jakieś wspomnienia tam mam z galerii, to normalnie się wyświetlają, to żeśmy jeszcze ani nie wyjechali, no ale co rok inaczej, no nie idzie tego zaplanować, to jest warsztat w sumie pod gołym niebem i nikt nie wie w sumie, co z tego będzie, no.
Ten jeden pasek z prawej strony mi ta siatka lekko wciągał do środka. I nie wiem, czy to jest wina ścisku dwóch rolek, czy bardziej no, że już albo je przetartą, bo ona już chyba na maksa ściśnięta, bo to na sprężynie, co ona jedna z drugą ściska i ta siatka nie ma prawa uciekać na boki. Ale czemu ucieka, nie wiem. Trzeba sobie dowiedzieć, sprawdzić. No i z prasowania niby vlog już był, ale jak już i tak nagrywamy, to albo jeżdżę, robię, a to czemu by tego nie nagrać, wszystko też się nada, żebyście zobaczyli i te sprawy, więc jak najbardziej się z wami mogę podzielić, co się jeszcze dzieje, że już nie, że ino jeden vlogas albo coś i już fajrant. Ne, ne, to nie tak. No słomy nie ma za dużo, to widzicie w sumie po stylu jazdy, jak jedzie. Wiadomo, no kronka sobie tam łyko jak chce, bo czy to jest duży lun, czy mały, to tam dla niej to nie problem. Ale jest cienko, ogólnie wszędzie, co wiem. Końcówka, że chciał dołykać, żeby był na końcu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale powinien być okej. No, jest dobre, owinęła go. Teraz zaszło w trakcie, ale jest gites. Planuję w ogóle zaraz przejść, tak jak gadałem, na kombajn. W sumie ani kamery nie podłączać, ani nie ten. Nie opróżniać karty. W sumie karta 64 giga to nie powinno być tak źle. Takie krótkie filmiki po 10 minutach to się nic nie powinno stać, ale liczę, że jeszcze mi się uda nagrać ta akcja z kombajny jeszcze jedna.
Że bo tam jakiś komentarz był, że tam cicho jest ogólnie w klasie i wszystko. No powiem tak, no cicho jest. Nawiewy fajnie chodzą, to jest akurat w nim. W nim to jest serio zajebista sprawa, że te nawiewy chodzą tak mocno. Że nie chłodzą tak jak na przykład... Nie ma takiego chłodu jak tu, ale jest lepszy chłód jakby nie było w ogóle. Jak dam na dwójkę, bo tam mam 3-stopniowe te wentylatory. Jak dam na dwójkę, to jest... Przy słońcu nie ma szans, no brakuje czego, a tak to leci taki luft, że naprawdę włosy podwruwa, więc jest super. No zobaczycie w sumie, jak zaraz będę tam kosił, to wszystko tam pokażę, plus minus. I se będziemy rozprawiać dalej, nie? Tak to jest. Dobra. Dokończę sobie te pole na spokojnie. Wam nie mudza. Nic, liczę, że miło się oglądało. Zapraszam na kolejne odcinki. Powinno dość dużo teraz sezonowo wlecieć. Więc będziemy in touch. Trzymajcie się i hej!